Niezwykłym słowem w kontekście wyznania grzechów posługuje się dzisiejsze pierwsze czytanie. Tym słowem jest słowo wstyd. Wstyd nam, Panie, że to uczyniliśmy. Wstyd nam, bo Ty dochowujesz wierności, a my tą wierność zaprzepaściliśmy. Wstyd nam, bo Ty jesteś miłosierny, a wiele naszych czynów, zachowań, opinii o ludziach kompletnie nie są miłosierne. Wstyd nam, bo widzimy, jak daleko nam od Ciebie, jak bardzo nasze życie, nasze decyzje, nasze postępowanie jeszcze nie przypomina Twojego obrazu i Twojego podobieństwa w nas. To bardzo ważne słowo, którego chyba bardzo też rzadko już teraz używamy. Także w kontekście rachunku sumienia, wyznania grzechów czy drogi naszego nawrócenia. Panie, wstyd mi, że tak się stało. Panie, wstyd okrywa moją twarz. Wstydzę się z powodu tego, że widzę, jak Ty jesteś dobry, miłosierny, jak ja jestem słaby. Ale ten wstyd, jeżeli jest z Boga, jeżeli jest z Ducha Świętego, zawsze mnie podniesie, zawsze mi pokaże moją wartość i godność. Nigdy mnie nie upokorzy, nigdy mnie nie wciśnie w ziemię, tak bym się już nie podniósł. A więc to wstyd, który rodzi życie.
W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy w sobie pielęgnowali miłosierdzie, żebyśmy byli miłosierni, jak miłosierny jest, jest Ojciec. Jezus jest uosobieniem miłosierdzia Ojca. Kiedy Jezus mówi o miłosierdziu Ojca, to, to nie jest tylko mówienie takie katechetyczne, moralizatorskie, to nie jest miłosierdzie, to nie jest mowa tylko wyjaśniająca, czym jest miłosierdzie, tylko Jezus jest tym miłosierdziem Ojca. Każdy gest, każde spojrzenie, każde wyjście ku drugiemu człowiekowi przez Jezusa jest objawieniem miłosierdzia. W Wielkim Poście nieraz będziemy słyszeć Ewangelię o marnotrawnym synu, czyli o miłosiernym Ojcu. Tą opowieść tak naprawdę opowiada trzeci syn w tej opowieści, to jest Jezus. Jezus całym sobą, przez całe swoje nauczanie ukazuje tą Ewangelię o miłosiernym Ojcu. I zaprasza nas do te, takiego miłosierdzia, które które jest ratowaniem drugiego człowieka. To znaczy, że miłosierne spojrzenie Boga to jest takie miłosierdzie, to jest takie spojrzenie całościowe, że Bóg widzi nas w kontekście całego, całego naszego życia, a nie tylko w tym danym fragmencie, fragmencie grzechu. Piotr, który słyszy te słowa bądźcie miłosierni, bardzo mocno doświadczy tego miłosierdzia na sobie po, po, po Passze, po, po tym jak trzy razy się zaparł Pana Jezusa i potem spotyka Jezusa po, po, po zmartwychwstaniu. I, i, i wtedy dla niego to spotkanie będzie takim namacalnym doświadczeniem ojcostwa. Jezus, który był synem, ale który wobec Piotra okazał właśnie to ojcostwo, które jest pełne miłosierdzia. Mógłby powiedzieć do Piotra po zmartwychwstaniu: no Piotrze, pomyliłem się co do ciebie, może Jan będzie, będzie, będzie moim namiestnikiem, bo wytrwał pod krzyżem. Nie, Jezus mówi do Piotra: pójdź za mną. To jest właśnie to objawienie miłosierdzia. Miłosierdzie, które nie jest tylko litością, ja, że ja się nad kimś lituję, tylko miłosierdzie to jest dopuszczenie do siebie, to jest zgoda na tego drugiego człowieka w jego kruchości, w jego słabości i głęboka wiara w niego. Tak jak w czasie każdej spowiedzi słyszymy na końcu: odpuszczają ci się twoje grzechy, idź w pokoju, to znaczy ja wierzę w ciebie, ja ufam tobie, tak Bóg mówi przez kapłana. Ja nie tylko się lituję nad tobą, ale ja wierzę w, w ciebie, wierzę, że ty z całą swoją kruchością, będąc posłany, wypełnisz misję, do której cię zapraszam.